Słynny zespół Moderato Cantabile, typ rozrywkowy no, takiej muzyki. W najprostszym porównaniu to będzie te słynne polskie Alibabki, Filipinki, coś takiego, tylko to był taki, no właśnie, taki regionalny trochę, to znaczy to nie było regionalne, ale no mniejsze, o mniejszym zasięgu. Ale na tych słynnych amatorskich przeglądach piosenek, czy tych śpiewanych festiwalach, to w tamtym czasie najważniejszy taki był to festiwal piosenki radzieckiej, tak chyba to się nazywało, odbywający się w Zielonej Górze. No i kto tam dotarł, to była niesamowita reklama, bo też i telewizja wtedy kręciła. No i ci nasi, ten zespół tam właśnie trafił z nagrodami wrócili, z puchar, to samowar chyba, nie pamiętam tylko, czy ten główny złoty, czy jakiś brązowy, już nie pamiętam w tej chwili, ale chyba z samowarem stamtąd wrócili, też to był taki największy sukces, no i medialny też tym samym, bo telewizja pokazała i gdzieś tam zaraz jakieś i koncerty, i wyjazdy, i zaproszenia. A drugi też duży zespół pieśni i tańca Sejny, tak to się nazywał. Sporo osób, nie wiem, 40, 50 może osób śpiewających, w każdym razie bardzo duży zespół, to znaczy chór, do tego grupa ta tańcząca. Okazało się, że małżonka pana Mildnera miała jakieś tam no, papiery, w każdym razie doświadczenie choreograficzne, także ona prowadziła tą część choreograficzną. No, wykształciła między innymi potem swojego następcę Jurka Nazaruka. Jurek Nazaruk tańczył właśnie w tym zespole tanecznym, a później sam został instruktorem tańca. Po wyjeździe państwa Mildnerów chyba zaczął prowadzić, tak myślę, że zaczął prowadzić, już też dokładnie nie pamiętam, ale w każdym razie no, został instruktorem tańca. No to takie największe. No poza tym to szkoła muzyczna, prowadził szkołę muzyczną pan Mildner też, także paru skrzypków, instrumentalistów, skrzypków, no takich między innymi jak pan Gieć, a jak mu na imię było? Syn tego fotografa sejneńskiego.
Gra do tej pory w Filharmonii Białostockiej. Nie wiem, czy nadal gra, ale być może już emerytem jest, ale w każdym razie w Filharmonii Białostockiej grał. Druga pani skrzypek to pani Szyryńska, pana Szyryńskiego z Posejneli. Córka? Albo wnuczka? Córka, chyba córka. Chyba w Gdańsku, gdzieś tam, czy gdzieś w każdym razie też, no w każdym razie paru instrumentalistów wykształcił. W Sejnach, w kapeli tej sejneńskiej, ta co przy Domu Kultury, nie, po tym, pan Pruszyński na akordeonie chyba gra i w kapeli tej grał na kontrabasie. Na pewno więcej, nie pamiętam nazwisk, ale no, ci wszyscy muzycy też garnęli się, no bo w tym środowisku człowiek z wyższym wykształceniem muzyk, to tam wszyscy drzwiami, oknami próbowali się dobić, dostać w ręce tego pana. A to był bardzo fajny, bardzo poczciwy, bardzo spokojny facet. Bardzo fajny, no bardzo mile się współpracowało. Tylko no też jakieś tam koleje losu, małżonka. Wybudowali dom, zaczęli budować chyba, wybudowali, tam potem jakoś z pieniążkami, no zresztą te koleje naszej Polski też coraz biedniej zaczęło się robić. Potrzebowali więcej pieniążków w tym suwalskim województwie, wojewódzkim domu kultury, jakieś tam roszady, coś tam się zaproponowano pani Mildner dyrekcji w Suwalskim Ośrodku Kultury, w Wojewódzkim Ośrodku Kultury, za lepsze pieniądze, no i zaczęła tam dojeżdżać. Jak się wyniosła z Sejn, to zaraz mąż też przeniósł się do podstawowej, do szkoły muzycznej, do Suwałk. No i Sejny poszły już innych kierowników <laughs> dostały domy kultury.